Emocje po Sanremo już trochę ostygły. Dzisiaj weźmiemy pod lupę piosenkę Marco Mengoniego Due Vite, z którą wygrał Sanremo. Czy pojedzie z tą piosenką na Eurowizję? Tego jeszcze niestety nie wiemy. Wiemy natomiast, że ta piosenka poradziła sobie doskonale e, i dlatego dzisiaj weźmiemy ją pod lupę. A więc zaczynamy. Zaczyna się bardzo spokojnie. Marco jest taki skupiony, piosenka powoli się nam tutaj rozwija. On nas trochę tak przyzwyczaił do tego już swoją jakby aparycją sceniczną, że jego oczy tak trochę błądzą po scenie, one do końca nie tak nie przeszywają nas jako widzów, tylko on jest taki w swoim świecie. Wydaje mi się też, że ten występ lepiej będzie wyglądał w obrazku w Liverpoolu. No, nie oszukujmy się, Sanremo jakby nigdy nie oferowało jakichś wielkich możliwości technologicznych. No i pojawia się ten bridge, on jest dla mnie bardzo fajny. Marco tak troszkę nas wprowadza w, już w ten moment refrenu i czekamy, aż wybuchnie. Co się wydarzy zaraz, przekonamy się. No i mamy wreszcie ten refren. On jest taki klasyczny, taka ballada, jakbyśmy chcieli napisać książkę i opowiedzieć po prostu, jak wygląda struktura standardowej ballady. Tak właśnie ta piosenka mi troszkę przypomina tym klimatem. Ja lubię, mi się podoba, jest to ładne. Takie piosenki też są potrzebne, takie nawiązywanie do tradycji muzyki, jak najbardziej to kupuję. Mnie troszkę bawi ta maniera taka Marco z tym przymykaniem oczka, z tym takim, tą, z tą mimiką tam taką jego. <laughs> Ale moim zdaniem to jest jakoś takie oryginalne przez to. Ta piosenka nie jest taka płaska, tylko ona ma taką jeszcze dodatkową głębię w jego postaci. Jest, jest jak najbardziej fajnie, więc teraz wchodzimy powoli w drugą zwrotkę. Na moment nagrywania tego filmiku wydaje mi się, że ta piosenka się wyróżnia. Wybrano do tej pory piętnaście piosenek i tak naprawdę takich klasycznych, zwykłych ballad jest niewiele do tej pory wybranych. To jest takie proste, to jest takie bez żadnych jakichś wielkich udziwnień. Pamiętajmy też, kto ogląda Eurowizję. To są przeważnie tacy przypadkowi widzowie. Oczywiście Eurofans mają coraz większą moc na Eurowizji. Dochodzą do głosów też piosenki wiralowe, chociaż one sobie różnie radzą. Wydaje mi się, że ta piosenka właśnie trafi do takiego przeciętnego widza Eurowizji. Wydaje mi się, że to nie będzie piosenka na ostatnie miejsce. Ona nie będzie też jakby chyba walczyła o trofeum, aczkolwiek w topkach fanowych jest w top pięć z reguły. Troszkę mi szkoda, że mm, ta piosenka wygra-, wygrała. Mm, Jestem rozczarowany podejściem Włochów do piosenek wykonywanych przez kobiety. Ostatni raz ponad dziesięć lat temu wygrała kobieta Sanremo, więc ewidentnie mamy tutaj jakoś w społeczeństwie zakorzenione to głosowanie na mężczyzn. Marco również nawiązał do tej sytuacji w swoim przemówieniu po ogłoszeniu wyników, więc wydaje mi się, że to jest szerzej komentowany temat we Włoszech. No i to jest kolejny rok, w którym wygrywa nazwisko, przynajmniej we Włoszech. W zeszłym roku Mahmood, piosenka nawet przez fanów nie była jakoś bardzo ciepło przyjęta. Ona sobie poradziła na Eurowizji, ona ma, miała swoje grono wielbicieli. Myślę, że może być podobnie w tym roku. Marco ma swój fandom we Włoszech, jego płyty nie mają problemów ze sprzedawaniem się. W mojej ocenie, trochę znam twórczość Marco i w mojej ocenie Marco ma dużo, dużo lepszych piosenek, z którymi by sobie lepiej poradził na Eurowizji. Też ciekawe, jak to sobie poradzi bez orkiestry. Ta piosenka też będzie musiała być skrócona, więc jest tak naprawdę wiele, wiele rzeczy jeszcze tutaj niewyjaśnionych w kwestii Włoch. Zobaczymy, tak naprawdę jeszcze wszystko się może wydarzyć. Ja jestem jak najbardziej na tak. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A jeśli już to zrobiliście, to zajrzyjcie na naszą stronę internetową, tam macie wszelkie nowinki ze świata Eurowizji i nie tylko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia wkrótce.